Pan profesor Marciniak, bo kiedy mówił właśnie na wstępie swojej wypowiedzi o, powiedzmy sobie, tym, co można by nazwać planowaniem politycznym Rosji, czy zachowaniem się Rosji, to te jego słowa uświadomiły mi, że nic się nie zmienia od czasów, kiedy Rosja pojawiła się w Europie, a było to, jak wiemy, na przełomie XV i XVI wieku. Mianowicie, proszę Państwa, właśnie to doświadczenie od tamtych czasów aż po epokę chyba najnowszą pozwala mówić o pewnym specyficznym behawiorze Rosji i o pewnym specyficznym stosunku do problemu planowania strategicznego. Tą specyfikę właśnie pan profesor Marciniak uchwycił doskonale, jak sądzę. Bo, proszę Państwa, ten behawior polegałby w gruncie rzeczy na manifestacji dwóch postaw. Tą jedną można by nazwać do utrzymywania pewnej twarzy, pewnego wyobrażenia o autorytecie. I druga postawa to postawa gotowości właśnie pewnej mobilizacji. I tu pytanie, do czego? Ano do tego wszystkiego, co przynosi los. Stąd pewna nieobliczalność polityki rosyjskiej doświadczana wielokrotnie, stąd ta częsta zmiana frontów, której to zmianie zdaje się przyświecać pewna zasada podstawowa, mianowicie ruszać do ofensywy wyłącznie przeciwko słabszemu przeciwnikowi i wyłącznie w koalicji, jeśli nie militarnej, to przynajmniej politycznej, ze znacznie silniejszym od siebie. Parokrotnie zdarzyło się Rosji wykroczyć przeciwko tej zasadzie. Ostatni raz w Afganistanie i to się dla Rosji skończyło tragicznie. Proszę Państwa, Więc wydaje mi się, że ta groza, prawda, która bije z zachowań z jednej strony, a z drugiej strony no, z tego, co można by uznać planowaniem, prawda, określaniem dalekich strategicznych celów, ta groza chyba nie jest aż tak wielka. Proszę Państwa, jest jeszcze drugi moment, który wydaje mi się należałoby wziąć pod uwagę i tutaj no, <laughs> obawiam się, że potraktujecie Państwo mnie jako heretyka. Wręcz odwołam się do mojego artykułu, który wisi w witrynie ośrodka, a napisany był przed 2 laty i opublikowany w Presjach o stosunkach Polski. Tytuł ma Polska, Rosja, Europa. W artykule tym stwierdzam, proszę Państwa, inną prawidłowość wynikającą, powiedzmy sobie, z tego faktu, że Polska, jeśli nie urodziła Rosji na przełomie XV-XVI wieku, to była bardzo życzliwą akuszerką tego porodu, prawda? I że ta Rosja rozwijała się już po urodzeniu w owym czasie pod presją dwóch czynników. Jednym czynnikiem była polska wizja Rosji, można by tak powiedzieć, wizja Rosji ekspandującej na wschód. I drugim czynnikiem była wizja zachodnioeuropejska Rosji, kolejno kultywowana w zakonie niemieckim, w Wiedniu habsburskim, we Francji, wreszcie w Anglii. Rosji ekspandującej na zachód. Oczywiście do granicy, no powiedzmy sobie, niedawno zamazanej, do granicy NRD, niedawnego z RFN-em. I proszę Państwa, jeszcze jeden moment, prawda, z naszego doświadczenia historycznego wydaje mi się dość oczywisty. Toczy się ostatnio raczej mało ją słychać dyskusja odwieczna o przyczynach rozbiorów Polski, o przyczynach bezpośrednich, dyplomatycznych, kto jest winien. I oczywiście są dwie szkoły. Jedna, która twierdzi, że to Rosja inicjowała i że to odpowiedzialność Rosji w związku z tym Na Rosję spada, prawda? A druga, która twierdzi, że oczywiście ta inicjatywa szła ze strony Prus. Dyskusja, proszę Państwa, jest znowu, można by powiedzieć, zupełnie niepotrzebna, bo znamy fakty dyplomatyczne, no, one są dość oczywiste. Mianowicie oczywiście inicjatywa zawsze była po stronie Prus, ale o możliwości dokonania tego aktu decydowało stanowisko Rosji. Bez Rosji, bez udziału Rosji ten rozbiór byłby ani pierwszy, ani drugi, ani trzeci, mówiąc po prostu, niemożliwy. Jaka by z tego, proszę Państwa, póki co, jak sądzę, wynikała nauka na dzień dzisiejszy? Wydaje mi się, że chłodny ogląd sytuacji globalnej, wpatrywanie się w obie mgły, które związane są z wydarzeniem tragicznym, które wszyscy tutaj, prawda, jeszcze przeżywamy, obie mgły wskazują na pewien konstans. Mianowicie, drodzy Państwo, jestem o tym święcie przekonany, że priorytety polityki polskiej leżą nie na wschodzie, ale na zachodzie. I sytuacja, powiedzmy sobie, właśnie na wschodzie, tak jak zależała, tak jak jej rozwój w wieku XVI, XVII zależał od polskiej polityki właśnie zachodniej, tak również i dzisiaj jest. Polityka polska powinna być polityką przede wszystkim ofensywną w kierunku zachodnim, bo na zachodzie rozgrywa się, jak zawsze, batalia o to, kto będzie tym najsilniejszym sojusznikiem prowadzącym pozostałą rodzinę, prawda, narodów czy państw ku przyszłości. Fakt, że tylko szlachetnej monarchii Maroka udało się przebić przez mgłę, prawda, od strony zachodniej i trafić do Krakowa, dowodzi, że ta mgła jest naprawdę bardzo silna. I na zakończenie, przynajmniej w tej części mojej wypowiedzi, prawda, chciałbym zwrócić uwagę Państwa na jeszcze jeden fakt, wydaje mi się doraźnie chyba najbardziej istotny. Mianowicie Jak doskonale wiemy, prezydent Kaczyński leciał do Katynia z misją również pojednawczą.